Nareszcie wolni, po dziesięciu tysiącach lat. Czas zniszczyć Ziemię. Alfa, teleportujemy piątkę wybitnie uzdolnionych ludzi. Power Rangers. Występują. Wyspa Iluzji, część druga. Zanikasz, Zack.
Disappearing!
Scenariusz.
Don't let Rita get you, man.
Musisz z tym walczyć.
Fight it, Zack.
Nie potrafię.
I don't know if I can.
Reżyseria.
You see, it's
Wszystko zgodnie z planem. Zack utracił pewność siebie i zaraz rozpłynie się w powietrzu. Wkraczamy w fazę drugą. Wybornie, mój złoty. Zło triumfuje.
to work out. <laughs> Goodbye,
Żegnajcie, Power Rangers.
Your molecular integrity is fluctuating in an inverse ratio to your level of self-esteem.
Integralność twojej struktury molekularnej pozostaje w stosunku odwrotności do poczucia własnej wartości.
The more Zack doubts himself, the less there is of Zack.
Im bardziej Zack wątpi w siebie, tym szybciej znika.
Hang on, man.
Nie daj się.
Fight Rita if you can.
Jeśli możesz, sam się dowiedz, karzeł błotnik zna odpowiedź.
Only Quagmire knows her plan.
He's getting fainter.
Jest go coraz mniej.
It's no use.
To na nic.
I can't beat Rita's magic.
Nie pokonam Rity.
If only we could contact Zordon.
Gdybyśmy mogli skontaktować się z Zordonem.
Yeah, but our communicators are gone.
Nie mamy już nadajników.
Hey, what about that weird little dude we saw?
A może ten mały by nam pomógł?
He said he knew Rita's plan.
Mówił, że zna odpowiedź.
What was his name?
Jak on się nazywał?
Quincy.
Quasimodo?
Psotnik? Błotnik.
Quagmire!
Znasz me imię, więc tu jestem.
My name and I appear. Now, why did you call Quagmire here?
Ale czego chcecie jeszcze?
It's my friend Zack.
Nasz przyjaciel znika, Rita go zaczarowała.
Rita's making him disappear.
You're no friend of Rita's?
Waszym wrogiem jest też Rita?
Then Quagmire's glad to greet you.
Karzeł błotnik więc was wita.
To keep from getting caught, think a positive thought.
A jeśli chcesz wolnym być, pozytywną wysnuj myśl.
Is this guy?
Co on gada?
If lack of confidence is the operative factor, it just might work, Zack.
Skoro znikasz przez brak pewności siebie, to może mieć rację.
He's right. Try it, Zack.
Spróbuj, Zack.
Okay. If you think it'll work,
Myślicie, że to zadziała?
here goes.
No dobrze.
Okay, Zack, man, think positive.
Myśl pozytywnie, Zack.
I'm I'm remembering a, a really tough fight.
Pamiętam naprawdę trudną walkę.
To działa.
It's working.
Keep it up, Zack.
Myśl dalej.
You're coming back.
Zaczynasz wracać.
I didn't think I could win.
Nie sądziłem, że mogę zwyciężyć.
Oh, that nasty knight was tough.
Ten potwór był okropny, a jednak udało mi się.
But I hung in there, and I beat him. I did. I'm here.
Jestem.
Hey, man, thanks.
Bardzo ci dziękuję za radę.
Thanks for the pep talk.
My pleasure, and welcome back.
Chociaż jest mi bardzo miło, to zwycięstwo twoje było.
He was there inside of you, Zack.
Yeah, maybe, but we're still stuck here.
A jednak wciąż tu tkwimy.
So Zack has escaped.
Udało mu się, ale reszcie nie pójdzie tak łatwo.
Well, the others will not be so lucky.
Zostaniesz nareszcie władczynią ziemi.
Candy.
O tak. Proszę o ciszę.
Uh, without their precious power coins, it's only a matter of time.
Stracili monety mocy. To tylko kwestia czasu.
Alpha, we must reestablish contact with the Power Rangers.
Alfa, musimy nawiązać łączność z wojownikami mocy.
I don't understand.
Nie rozumiem.
Everything here seems to be working, but they still can't hear us.
Aparatura działa, a oni nas nie słyszą. To zakłócenia na wyspie iluzji.
Rita's Island of Illusion is deflecting our communications.
Próbuj dalej.
Keep trying.
Right, Zordon.
Tak jest.
Maybe I can boost our signal if I reroute the main computer's microflux transponder.
Mógłbym wzmocnić sygnał, gdybym wpłynął na przepływ mikrostrumienia transpondera w komputerze.
What has happened?
Co się stało?
I, I must have gotten my wires crossed.
Pomieszały mi się przewody.
Now I've blown the computer's positronic fuse.
Wysadziłem bezpiecznik kwazitroniczny.
Quickly, try the bypass circuit.
Szybko, wypróbuj obwód awaryjny.
Hurry, Alpha. It is imperative that we contact the Power Rangers.
Pośpiesz się, musimy nawiązać łączność.
You hear that, computer?
Słyszałeś, komputerze?
You must work.
Musisz działać.
You've got to help save my human friends.
Ratujmy naszych przyjaciół.
If we don't find our power coins, we don't stand a chance.
Nie mamy szans bez monet mocy.
Hey, maybe Quagmire knows where they are.
Może błotnik wie, gdzie je znaleźć.
With my technique, you might get home.
Mógłbym dopomóc wam przy powrocie, lecz o monety sami się troszczcie.
But the coins you seek, you must find on your own.
On our own?
Sami?
Where do we even start?
Nie wiemy nawet, od czego zacząć.
Yeah, I mean, we already looked over half the island.
Przeszukaliśmy pół wyspy.
My calculations suggest a ninety-eight percent probability that our coins are in this direction.
Stwierdzam na dziewięćdziesiąt osiem procent, że powinniśmy szukać w tym kierunku.
Right.
No to zaczynajmy. Zaczynajcie. I tak jak Kimberly, nabrać się dajcie.
No way.
No nie.
I don't believe.
Nie do wiary.
Hold, my good friend.
O mój przyjacielu.
I spy a defenseless forest creature in need of our assistance.
Dostrzegam bezbronną leśną istotkę potrzebującą naszego wsparcia.
Thou speakest truly, Monsieur Bulk, and 'tis a fine example of genus Petaurus Colonia.
Prawda płynie z twych ust. To piękny okaz żółwia.
I must come to his aid, and with great haste.
Śpieszę mu na ratunek.
Contraire, my noble skull.
Szlachetny Czacho, nigdy, przenigdy nie naraziłbym cię na fatygę.
Never in my bliss-filled dreams would I ever consider troubling you. Allow me?
Sam mu pomogę.
Skull
Mięśniak?
and Bulk being nice.
Czacha? Jacy oni mili.
What are you talking about?
O kim mówisz?
There's no one there.
Tam nikogo nie ma.
Are you okay?
Dobrze się czujesz?
I don't know.
Sama nie wiem.
Let us partake of this charitable deed.
Razem spełnijmy ten szlachetny uczynek.
Together.
Razem?
Oh, yes. This way.
O mój dobry przyjacielu.
Oh, good little friend.
Oh. If Rita can make them act like that,
Jeśli Rita takich odmieniła, może zrobić wszystko.
she can make anything happen.
She's demolecularized.
Ona się dematerializuje.
Quagmire! Quick!
Błotniku!
Please, help Kimberly.
Pomóż Kimberly.
A toad might frighten to the marrow.
Choć przeraża cię ropucha, silna bądź i nie trać ducha.
Stay your course. Straight as an arrow.
Oh, man.
O nie, tylko nie ropucha.
Not the toad creature. That was way too gross.
To było okropne.
I don't know if I want to remember that.
Nie chcę o tym pamiętać.
You've got to.
Musisz to przełamać, Kimberly.
Kimberly, try.
I have to.
Naprawdę muszę?
He was big and he was ugly.
Była wielka i ohydna.
But I was the only one whose weapon could destroy him.
Ale tylko moja broń mogła ją pokonać.
So I just did what I had to do.
Zrobiłam więc, co do mnie należało.
Yes! Nice going. You beat the illusion.
Dobrze, iluzja zniknęła.
Thank you.
Dzięki.
Buddies.
Kitowcy atakują.
Everywhere. Oh, no. Coming to Tommy now.
Tommy ma kłopoty.
Ganging up on me, huh?
Wszyscy na jednego?
Ganging up on me, huh?
Co ty wyprawiasz? Przestań.
Hey, Tommy, what's wrong with you?
Co cię napadło, Tommy?
Calm down, man.
Tommy?
Tommy, it's us.
Uspokój się, to my.
Come on, man, snap out of it.
Tons of them.
Otrząśnij się.
Tommy, it's us.
Cała chmara, nie jesteśmy kitowcami. Co zobaczyłeś?
He's seeing things.
Ma przywidzenia.
Cool off, man.
Spokojnie, stary.
Yo, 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 Tommy, chill, dude, it's us.
I'll take you all on.
To my. Ja wam pokażę.
What is the status of your repairs, Alpha?
Naprawiłeś komputer, Alfa? Z radością melduję, że wszystkie systemy są już sprawne.
Looks as if our little friend Tommy has lost all confidence in his companion.
Nasz mały Tommy stracił zaufanie do swych przyjaciół. Power Rangers są straceni.
I won't.
Nie dopadną mnie.
Tommy, it's us!
To my.
Too many.
Jest ich zbyt wielu, nie pokonam ich.
Can't win.
Oh, no. Look!
Spójrzcie, zanika.
Help us, Quagmire!
Pomóż błotniku.
Dude, don't let Rita steer you wrong.
Nie daj się sterować Ricie, a poradzisz sobie znakomicie.
Think strong thoughts, you'll be strong. Right.
Już rozumiem.
Got it. Gotta be strong.
Muszę być silny.
I was all on my own.
Byłem zupełnie sam.
Hang in there, Tommy.
Trzymaj się tego.
Please, Tommy, don't leave us.
Nie zostawiaj nas.
But I knew I could do
Wiedziałem, że mi się uda.
And I did!
I dopiąłem swego.
Yes.
Świetnie!
All right, Tommy.
A niech go! Billy i Trini padną ofiarą mego zdradzieckiego planu.
No, really. They were like a zillion buddies coming.
Zaatakował mnie miliard kit ludzi, a wcale się ich nie bałem.
But I wasn't even scared. I, I just...
Trini, are you okay?
Wszystko w porządku, Trini?
I'm afraid Rita might come after me next.
Boję się, że będę następna.
That's just what she wants you to think.
Rita chce, żebyś tak myślała.
Trini, you're becoming translucent.
Robisz się przezroczysta.
No. No! Billy!
Billy, jesteś za wysoko.
Billy, you're too high up!
Wszedłeś za wysoko.
Billy, you're too high up!
It's Rita's illusion.
To iluzja Rity.
Quick! Think positive.
Szybko pomyśl o czymś dobrym.
Yeah, remember what Quagmire said.
Pamiętaj, co mówił błotnik.
Trini had to conquer heights, although that was her greatest fight.
Lęk swój pokonałaś w mig, wspinając się na sam szczyt.
Now, my child, to your to pass this part of Rita's test.
Czeka cię kolejny test. To iluzja Rity jest.
Come on. Way to go, Trini.
Dobrze, Trini.
Billy?
Billy?
No use.
To na nic.
Even all my scientific knowledge can't get us out of this one.
Moja wiedza naukowa jest bezużyteczna.
Failed.
Zawiodłem was.
No, Billy. It's not your fault.
To nie twoja wina.
Don't let Rita get to you.
Nie poddawaj się Ricie.
Quagmire!
Błotniku, Rita dopadła Billy'ego.
I sense a fight in a land of dreams.
Billy walczył jak we śnie, złej królowej nie dał się.
But Billy fought a nightmare queen.
Yes. I recall the confrontation.
Pamiętam tę walkę.
She had me in a most impressive grip.
Schwytała mnie.
But I finally applied sufficient leverage to defeat her.
Ale poczęstowałem ją harpunem i wygrałem.
Wow! Prodigious!
Zwyciężyłem.
Yay, Billy!
Udało ci się transformenalnie.
More phenomenal, you did it.
I seem to be completely reconstituted.
Jestem całkowicie zregenerowany.
Good. Now maybe we can find our pile of coins.
Może nareszcie odnajdziemy monety i uciekniemy stąd.
Get out of here.
Gdybyś był prawdziwym wodzem, uwolniłbyś już swoich przyjaciół.
He's right.
To prawda. Jasonie, przywódco mocarzy, moja zła moc cię dopadnie.
She's right.
Mają rację.
I should have figured a way out.
Powinienem znaleźć ratunek.
Don't listen to her, Jace.
Nie słuchaj, Jasonie, Rita chce, żebyś zwątpił w siebie.
Rita's just trying to make you doubt yourself.
No! I should have done something.
Powinienem był coś zrobić.
Quagmire, quickly, we need your assistance.
Błotniku, potrzebujemy twojej pomocy.
Dear, oh dear, nasty magic happening here.
Ojej, co za dzień, ktoś tu rzucił czary złe.
We're disappearing!
Znikamy.
No! They're gone!
Nie ma ich.
They were depending on me and I let them all
Polegali na mnie, a ja ich zawiodłem.
Can't see or hear us.
Nie widzi nas, a w dodatku znika.
Inside you know your power's great.
Jeśli ktoś się skoncentruje, moc wewnętrzną odnajduje.
You can win. Just concentrate. Yeah. I will.
Muszę się skupić.
I can. You haven't won yet, Rita!
Jeszcze nie wygrałaś, Rito.
I remember the time I fought King Sphinx.
Pamiętam, jak walczyłem ze Sfinksem.
It was looking bad for a while, but I didn't give up.
Na początku było źle, ale nie poddałem się.
I'm back.
Wróciłem.
All right.
Nie do wiary. Nie dali się oszukać.
Our communicator.
Nasze nadajniki i monety mocy nie były nam potrzebne.
And our PowerPoint. We could have had these all along.
Yeah, we each had the power to break through the spell.
Każdy z nas odnalazł siłę w sobie.
All we needed was a little self-confidence.
Potrzeba nam było tylko wiary.
Yeah!
Ah! Dummies! I just have to do everything myself!
Pośpieszmy się.
Morphicide!
Transformacja.
Dragon Sword!
Smokozord, mastodont, pterodaktyl, triceratops, tygrys szablozębny, tyranozaur.
Triceratops! Tyrannosaurus!
They all got off the island!
Uciekli z mojej wyspy.
All right,
Ruszamy.
Mega Dragon Zord!
Zwiększam moc Mega Smokozorda. Do ataku upiorze.
Mega Dragon Zord!
Ognia.
Atakujemy z pełną mocą.
All right, Lokar, you're next.
Będziesz następny, Lokarze.
We call on the power of Titanus and the Ultrasaur.
Wzywam moc jaszczura i Ultrazorda.
All right, guys, finish it.
Kończmy z nimi. Moc Ultrazorda.
It's all over for you, pal.
Koniec z tobą.
Lock on and fire all weapons.
Ognia z wszystkich dział.
Oh no, you guys, Lokar got away.
Lokar nam uciekł.
We'll get him next time.
Dopadniemy go następnym razem.
And another fine effort.
Oglądaliśmy starania mięśniaka i czachy.
And next is Zach.
A teraz Zak.
Zach, it's your turn. Just go out there and have fun.
Twoja kolej, Zak. Baw się dobrze.
You're sure to win it, buddy.
Na pewno zwyciężysz.
I don't know, something's not right.
Nie jestem tego pewny.
Come on, man, you're the best.
Daj spokój, jesteś najlepszy.
You are not losing your confidence.
Chyba nie straciłeś pewności siebie. Po tym wszystkim, co przeszliśmy?
After all we've been through, let's go out there and do it.
Do roboty, Zak.
Go.
Dziwna muzyka.
Stylish tunes.
I know. Who is the D J?
Kto puszcza płyty?
Look, you guys, it's Quasimodo.
Patrzcie, to psotnik.
Quagmire.
Błotnik.
All right. And our winner is...
Zwycięzcą konkursu został Zak.
Yeah, where's Boogie?
Wersja polska na zlecenie telewizji Polsat, Telefilm Łódź. Tekst Monika Kaźmierczak. Czytał Piotr Dobrzyński.